Praise the Lord.
Niech będzie pochwalony Pan.
Praise the Lord, dear people of God. Praise the Lord, dear people of God.
Chwalcie Pana, drogi Jemu ludu.
Father, you are a priest. Father, I want to thank God because I wanted to ask you permission to first to greet this priest because I need to greet him.
Chciał prosić o pozwolenie, aby w pierwszej kolejności tutaj ojca Jana przywitać.
Because when you greet me, you give me permission. <laughs> Because as he greets me, he gives me permission to preach in this church.
Ponieważ to od niego właśnie pochodzi pozwolenie na to, aby w tym kościele przemawiać.
And he connects me with the northern hemisphere and southern hemisphere. We unite and we become the Catholic Church.
I uważa, że we dwójkę są jak dwie półkule, które są zjednoczone i tworzą Kościół katolicki.
So, Father, I want to greet you. I want to embrace you in the African way. <laughs>
Dlatego pragnie przywitać ojca w sposób afrykański, jak dwie półkule, które łączą Kościół.
Don't be scandalized. I'm going to embrace you. <laughs>
Nie czujcie się zaszokowani, bo ojciec Bashobora chce objąć ojca Jana i przywitać go w sposób afrykański.
It's really a joy to be here in Kraków.
Jest dla mnie ogromną przyjemnością być tutaj w Krakowie.
There are two persons, but let me say three persons to whom I am attached, and I feel so much with a lot of emotion to be here.
Są trzy osoby, z którymi czuję się mocno związany i są one związane właśnie z moim pobytem tutaj.
The most important one, certainly, is Jesus Christ.
Osobą, która jest pierwszą z tych trzech, jest Jezus Chrystus.
When I was a young boy, at an age of 8,
Kiedy byłem młodym chłopcem, miałem 8 lat,
I saw a picture of the Divine Mercy.
I saw a picture of the Divine Mercy.
W wieku 8 lat widziałem obrazek miłosierdzia boskiego.
And I never asked where that came from. I never asked where that came from.
I nigdy nie pytałem, nie zapytałem, skąd to zdjęcie pochodzi.
But I was told this evening, you are just in the heart of the origin of the devotion to the Sacred Heart.
Ale dzisiejszego wieczoru właśnie dowiaduję się, że jestem w centrum tego miejsca, z którego kult Bożego Miłosierdzia pochodzi.
The Sacred Heart of Jesus.
Drugie serce Jezusa, można powiedzieć.
I thought it was from Italy.
Myślałem do tej pory, że kult pochodzi z Włoch.
You know, every time I wanted to do something,
Za każdym razem, kiedy chcę coś zrobić
and every time something was very hard for me,
i za każdym razem, kiedy rzeczy nie idą łatwo,
especially the time for doing exam in mathematics,
kiedy w przeszłości na przykład podchodziłem do egzaminów z matematyki,
I carried, since I used to carry that picture of Jesus Christ, the Divine Mercy,
miałem przy sobie zawsze ten obrazek Jezusa Miłosiernego.
and I had read it in a language that I did not understand, but it was saying, in Jesus I trust.
Czytałem podpis, który na tym obrazku się znajdował i on nie był w języku, który ja znam, ale czytałem zawsze Jezu, ufam Tobie.
It was written in Italian.
Było to napisane po włosku.
In te Gesù confido.
In te Gesù,
In te Gesù confido. I trust in you, Jesus Christ.
po włosku in te Gesù confido, czyli Jezu, ufam Tobie.
And that has helped me ever since I was a young boy. I never failed any exam because in te Gesù confido. In you, Jesus Christ, I trust.
I nigdy w życiu nie oblałem żadnego egzaminu właśnie z tego powodu, że miałem wiarę w Jezusa.
So I'm very happy to be here.
Więc dlatego bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
The second person that touches me is the follower of Jesus Christ,
Drugą osobą, która mnie bardzo dotyka, jest następca, czy ktoś, kto podąża za Jezusem.
Pope John Paul II.
Jan Paweł II.
He's such an inspiration, and I know why he is that way.
Jest on dla mnie ogromną inspiracją i dokładnie wiem dlaczego.
You are very lucky people.
Jesteście bardzo szczęśliwymi ludźmi, jesteście szczęściarzami.
I have been reading books of Sister who was so much devoted to this, the Sacred Heart of Jesus Christ.
Czytałem książki tej siostry, która była całkowicie oddana kultowi Bożego Miłosierdzia.
I have volumes and volumes,
Mamy całe, całe tomy książek,
but I never knew that I would be in this place where this devotion to the Divine Mercy has begun.
ale nie wiedziałem, że będę w tym miejscu, w którym ten kult się rozpoczął.
So today,
Tak więc dzisiaj
I bring to you the good news of Jesus Christ.
przynoszę wam dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.
Not that I am bringing something new,
Nie żebym przynosił i mówił o czymś zupełnie nowym,
but I'm just giving you an experience of Jesus in my life.
ale będę mówił o doświadczeniu Jezusa w moim życiu.
From the very beginning that I was a young boy, Jesus carried me as he has carried you.
Już w najmłodszych latach Jezus powołał mnie, tak jak powołuje i was.
And I saw Jesus Christ carrying me through my grandfather to walk 16 kilometers every day to go to Mass.
Wołał mnie przez mojego dziadka, z którym pokonywaliśmy odległość 16 kilometrów do kościoła.
And crossing a river.
Musieliśmy przekraczać rzekę.
He had to carry me on his shoulder.
Niósł mnie na barana.
And later on, when my country was at war and is still at war,
Później, kiedy w moim kraju rozpoczęła się wojna i wciąż trwa,
and the countries near me were at war and they are still at civil war,
i później, kiedy inne kraje też były, inne sąsiadujące kraje też były pogrążone w wojnie i wciąż są pogrążone w wojnie,
but there is also another war that they have to fight, which is sickness called AIDS.
i kraje te wszystkie muszą zmagać się z jeszcze innym Z jeszcze innymi trudnościami, tak jak na przykład choroba AIDS
and the war against poverty.
i wojną z ubóstwem.
And then there is the war, the most important war is this culture of killing one another in the whole world.
I jeszcze jedną wojną, w której ludzie zabijają się nawzajem.